Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj stu nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszej lidze jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb. Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Na cmentarzach. Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.
Dziewczyna powinna być w tym budynku. A razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała. Dlatego uszy i oczy otwarte. A właśnie, mam coś dla ciebie. To drzazga treningowa Militechu, gdybyś potrzebowała przebieżki na sucho. Chcesz sobie postrzelać w wirtualu?
Nie mamy teraz na to czasu. Może później.
Jasne. Spoko.
No, to do roboty.
Vamos, do windy.
Klientka nazywa się Sandra Dorset. Jej biomonitor zniknął z radaru parę godzin temu. Chyba ją porwali. Możliwe, że już nie żyje. Nie wiadomo, czy zdążyliście.
Czy zdążyliśmy, Bak? Nawet tylko na słuchawce jesteś częścią tej drużyny.
Drużyny. Urocze.
Może postaraj się być chociaż miła.
Jak chcieliście kogoś miłego, to trzeba było zadzwonić na telefon zaufania.
Lokal dwanaście trzydzieści siedem. Spróbuj zhakować drzwi. Możesz je obejść sama?
Skrytnie. Wi, to ona? Spóźniliśmy się?
Sandra Dorset jest objęta immunitetem korporacyjnym drugiego stopnia. To najwyższa półka. Ta tutaj ma czarnorynkowe podróbki Z T T H U. Taniej załatwione.
Wi, przed nami, uważaj. Załatw go po cichu. Teraz ostrożnie. Heh, niezła robota. Sam bym tego lepiej nie zrobił.
Uważajcie! Nadchodzi kolejna dostawa ciał, zbliżają się.
Sieprzeni kosiarze. Wi, uważaj, idą. Poczekaj na okazję i zdejmuj ich jednego po drugim. Pendejos. Jest ich więcej. Może lepiej przeczekajmy to. Zdejmij jednego, tylko po cichu. Bierz tego, który stoi najbliżej. Bierzemy ich. Powodzenia. No to tych mamy z głowy. Ale to pewnie nie wszyscy. Lecimy dalej. Jestem zaraz za tobą. Jesteśmy w widoku.
Ja nienawidzę tego tchórzliwego frajerstwa!
Dobry strzał! Hej, Wi! Głowa nisko!
Шутки кончились!
Kurwa!
Zanim pójdziecie dalej, wyczyśćcie teren z kosiarzy. Nie chcecie dostać kuli w plecy albo wyprowadzać stąd dziewczyny pod ostrzałem.
Pierdolcie się!
Бей падлу!
I załatwione!
Шутки кончились!
Strzelaj, Vi! I to ja rozumiem! Zaczyna nam brakować opcji. Bak, masz plany budynku? Widzisz tam coś?
Pokój jest połączony z balkonem.
Na tyle cię stać!
Okno po twojej lewej. Daj mi sekundę na odblokowanie go.
Vi, ostrzelaj go z balkonu! Jak odwrócisz jego uwagę, wejdę do środka.
Otwieram też drzwi do jego pokoju. Uważajcie na siebie.
Dalej, cabrones! Jestem kuloodporny!
Brak ruchu na sensorach. Hmm, wygląda na to, że jest czysto.
A co z dziewczyną?
Szukajcie. Musi gdzieś tam być.
Ja pierdolę. To ona. Mamy ją.
Zdążyliśmy? Jest cała?
Zaraz sprawdzimy.
Podepnij się do jej biomonitora. Sprawdzimy, co z nią.
Wpinam się.
Źle to wygląda. Bardzo źle.
Sandra Dorset, I D pięć siedem zero cztery cztery dwa. Platynowy pakiet Trauma Team.
Platynowy? To czemu trauma po nią nie przyleciała?
Musieli jakoś zablokować sygnał. Zhakowali jej biomonitor, podmienili firmware albo wpuścili wirusa.
Bach, poczekaj, ona leży goła w wannie pełnej lodu. To musiało być coś prostego, bez skomplikowanego techu.
Coś, czego każdy może użyć. Mam pomysł. Sprawdźcie jej gniazdo neuralne. W środku może być drzazga blokująca sygnał z biomonitora.
Jest chip. Usuwam.
A biomonitor? Coś się zmieniło?
Witaj, Sandro. Jeśli jesteś przytomna, przyjmij pozycję boczną ustaloną. Oczekiwany czas do przybycia ambulansu to sto osiemdziesiąt sekund.
Trauma jest w drodze. Będą tu za jakieś trzy minuty.
Twój pakiet premium pokrywa dziewięćdziesiąt procent kosztów przewidzianych zabiegów.
Pobresita. Zabierzmy ją z tej wanny.
Kurwa, niedobrze.
Wypłaszczaj ją.
Wi, co tam się dzieje?
Jackie, zastrzyk! Ja pierdolę.
Łapczyka!
Chyba... Chyba zadziałało.
Wynieś ją. Tylko ostrożnie. Weź ją na taras. Szybko.
Pozostań na miejscu! Wykonuj polecenia!
Odłóż pacjentkę na ziemię! Pięć kroków do tyłu! T T sto trzydzieści trzy do centrali. Potwierdzam zabezpieczenie pacjentki N C pięć siedem zero cztery cztery dwa. Trwa podawanie stymulantów. Dopamina siedemdziesiąt miligramów, noradrenalina sto dziesięć miligramów, fibryna osiemset miligramów.
Zmywajmy się stąd. Winda i prosto do garażu.
Dobra robota. Ja też znikam, widzimy się później.
Słuchaj, Sika. Sprawę mam jeszcze, bo ten... Chciałem pożyczyć twoją furę.
Mhm.
No, na randkę z Misty. Przecież nie pojedziemy metrem. Jak ja będę wyglądał?
Pożyczę ci, ale nie przyzwyczajaj się do niego.
Dzięki. Ratujesz mi dupę. To co? Odwiozę cię do domu.
Niech będzie. I tak jestem zmęczona.
A właśnie. Przedzwoń do Wakako. Daj jej znać, że robota wykonana.
Wi, i jak zadanie? Czy klientka jest cała i zdrowa?
Oczywiście, że jest cała i zdrowa. Tak jak się umawialiśmy.
Znakomicie. Wypłata będzie czekać u mnie. Możesz ją odebrać nawet zaraz. Ale wydaje mi się, że będziesz chciała raczej wrócić do domu. Watson zostaje otoczony kordonem policyjnym. Jeżeli chcesz zdążyć przed blokadą, musisz się pośpieszyć.
Dzięki za informację. Do zobaczenia. Podobno Watson zostaje objęty kwarantanną N C P D. Jeżeli chcemy spać dzisiaj w domu, musimy się streszczać.
To lecimy. Szybko, ja prowadzę.
Lubię Night City.
Miasto jak miasto, tylko duże.
Nie, Chica. To nie jest zwykłe miasto. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. To miasto rodzi wielkich ludzi. Może skoczymy jeszcze na coś do jedzenia? Zgłodniałem.
Jackie, zamykają Watson, pamiętasz?
A, no. Szkoda. Czy mi się wydaje? Nie wydaje mi się. Jedzie za nami furgonetka. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba.
Kosiarze! Lechos!
Jedź, Jackie!
Strzelaj!
No nie szarp tak!
Trzymaj się, Wi!
Ja pierdzielę!
Przepraszam!
Mam ich! I celuj w kierowcę. Pier... Ech. Strasznie porysowałem ci wóz. Przepraszam.
Ogarniemy to później. Teraz wracajmy do domu.
Rzeczywiście, rozstawiają się.
Watson zostaje zamknięte. Niezbędne środki bezpieczeństwa.
Pani oficer, jak dobrze, że na panią trafiliśmy.
A co we mnie jest takiego wyjątkowego?
Dobre serce. A tylko ktoś o dobrym sercu zrozumie, jak bardzo chcę wrócić po całym dniu do mojej dziewczyny.
Dziewczyny?
Uhu. Jak nie wrócę, będzie się martwić. Ja jestem dobry chłopak. Ona o tym wie i czeka.
Mhm. Szkoda.
Proszę na niego spojrzeć. To dobry chłopak.
Wpuść ich, a potem już nikogo. Jedźcie.
Miłego wieczoru, pani oficer.
Spodobałeś jej się.
Moje oddanie ujęło ją za serce.
Te.
Wierność, stałość w uczuciach
Mhm.
i bezpretensjonalność, rozumiesz?
Szybciej, szybciej!
Verga, patrz mi, dzieje się.
Kurwa, są tutaj!
To nie wygląda jak zwykła interwencja.
Bo to nie jest zwykła policja, Chica. To tygrysy z MaxTaku. Dzwonią po nich tylko jak robi się naprawdę grubo. Tygrysy się nie pierdolą. I po sprawie. Biedni skurwiele. Ale sami są sobie winni. To co? Słodkich snów.
Pozdrów Misty.
Dzięki. Adios.
Czysta przyjemność od Pokrywa trzysta...
Dobry wieczór, Night City! Moimi gośćmi są przewodniczący kongregacji Kościoła Eliasza
Bug.
Zapomniałam.
Ostatniego Oswobodziciela, a także zmora działu P R Arasaki, czyli wielebny Colver.
Znajoma netranerka ma coś, co może ci się przydać. Wysyłam ci namiary na nią.
Szczęść Bogu naszemu w niebiosach i na ziemi. A nasz drugi gość to Karina Lee, piękna gospodyni programu Chippin, poświęconemu tematyce cyberwszczepów. Jak leci, kochanie, w porządku?
Brama znowu się popsuła. Trzeci raz.
Chyba próbują na nas przyrobić.
Rozmawiam sobie.
Dzień dobry, Night City. Z tej strony Stanley. Kolejna gorąca noc za nami. W Santo Domingo chłopcy z Sixth Street spotkali chłopców z N C P D. Jak myślicie, kto strzelił pierwszy? Nie wyjdziecie dzisiaj z konsoli. Blokada policyjna.
Buenos dias, seniora V. Przeszkadzam? Wyspałaś się?
Chyba oberwałam jakimś neurowirusem na ostatniej robocie. Pewnie wtedy, kiedy podpięłam się pod biomonitor klientki. Głowa mi pęka. Muszę jechać do Reapera, niech to sprawdzi.
Pojedziemy razem. Przywiozłem twoją furę. Czekam na dole.